Da, da, da. Pierdolę moją szkołę, G13, nieszczęśliwa liczba akurat dzisiaj dla mnie. Mam w dupie, co inni o mnie sądzą. Powtarzam to, bo uderzam z pełną kontrą. Łap ten kontrol, progres ja go mam. Jestem pełen optymizmu, bo sam swój sztandar. A PRK wyryte banda na ścianie w sercu. Cieszę się z tego, więc lepiej to stestuj. Jestem skurwysynem, a nie tylko w rapie, tylko w życiu, bo rap to mój życiowy napęd. Tyle akcji bez sensu i bekowych, jak to lotku, każdy ma swoje losy. Mój los dzisiejszy to nagrywka dobrego kota. Jak zwykle dobre wersy i zajebisty wokal. Życiowy spontan, plany na studio, bez kitu dobra akcja, tu ja jeden z dwóch kurwo typów. Na razie koty do studio, o nas jest tu właśnie na południu. Zapisuję moje życie w innej historii. Co teraz robię? Robię rap, a nie gram w kości. Nie lecę w kulki z ziomkami prawdziwymi. Jeżeli lecę w kulki, to tylko z fałszywymi. Niektórzy mówią, że naprawdę ludzi wkurwiam, bo gdy idę do kumpla, to zawsze się spóźniam. Mój charakter też denerwuje, bo czasami przypały niezłe tutaj zajebiste komponuję. A gdy łapię lenia, to nic mi się nie chce. Nagram coś później, a potem sobie w łóżku legnę. Jeżeli chodzi o disy, to każdego łaka zjadam. A teraz dasz to, bo tu całą prawdę gadam. Yo. Grube patenty w mojej głowie, muszę stanąć w oko w oko z mikrofonem. Nasze losy, sami sobie je ustalamy. Spierdalamy, giniemy, czy zostajemy z czymś, co kochamy. Życie jest proste, rodzisz się i idziesz, żeby zdobyć jakiś postęp, a potem giniesz ze sobą coś, zostawiając disy, rap, piosenki lub coś na ścianie zmotaną. Życie zwykle jest takie krótkie, ja wiem, że ono nie będzie trwało sekundę. Los mój jak w szczęśliwej loterii, zamiast kasy dostęp od Boga rap wielki. Nie śpiewam o dziwkach, o kasie i mafii. PRK banda, niech to do ciebie trafi. Chodziło o kulę w podziemnym stylu, to miała być kula wersów, a nie gangsterska szczylu. A akurat tyle rymów jak liczba pieniędzy w hazardzie. Moje życie rzucone jak karta od pokera w stracie. Każdy idzie przed siebie, jest naszych więcej wersów z kolejnym patentem. Ci, którzy ze mną nagrywają, to trzymamy się z nagrywkami równo, inne teksty, ale serca takie same, więc to nie idzie na próżno. Tępych łaków zjadam jednym wersem. Będzińskie podziemie, hach, przestańcie z tym mesem. Jeszcze kończąc, to MTF. Zapamiętajcie, finito to jest też koniec, kozak, twoich nagrywek śmiesznych. Wyrzucę cię na miejski śmietnik.